Sasin, słynny Sasin. To słowo brzmi jak echo minionych dni. Tysiące wspomnień, kolejne pokolenia mieszkańców, ludzi, dla których to miejsce pozostanie na zawsze w sercu. Ale zacznijmy od początku. Cofnijmy się o 80 lat. Jesienią 1944 roku kończył się dla mieszkańców Wołomina ponury czas okupacji niemieckiej. Wydarzenia ostatnich miesięcy starły z powierzchni ziemi wiele domów i ulic. Wołomin był nie do poznania. Nie dało się jednak zetlić hartu ducha jego mieszkańców, którzy marzyli nie tylko o powrocie do swych domów, ale też do normalnego życia. Grono nauczycieli, którzy podczas wojny z narażeniem prowadzili tajne nauczanie, postanowiło zorganizować pierwszą w mieście szkołę średnią. Na czele pedagogów stał przedwojenny inspektor oświaty z Puław Józef Czerniakowski. To on 23 października 1944 roku dokonał otwarcia Miejskiego Gimnazjum i Liceum w Wołominie. Niełatwo było o siedzibę. Ostatecznie stała się nią prywatna willa przy ulicy Granicznej. Pierwszym patronem został dr Jan Sikorski, niezapomniany wołomiński lekarz i społecznik. 3 lata później liceum przeniesiono do budynku przy ulicy Warszawskiej, tam gdzie przed wojną mieściła się szkoła elementarna dla dzieci żydowskich. Wreszcie po reformie wprowadzającej 11-letni cykl nauczania ogólnego szkoła znalazła miejsce w charakterystycznym budynku przy ulicy Wileńskiej. Wszystko zmieniło się 67 lat temu, kiedy wołomińskie liceum przeniesiono na pierwsze piętro gmachu przy ulicy Sasina. I tak to już jest, że mimo wspaniałego patrona, naukowca Wacława Nałkowskiego, mimo tego, że jesteśmy pierwszym liceum, i tak każdy mieszkaniec Wołomina ten cudowny kawałek ziemi nazwie Nasasina. Wspomnijmy dziś miejsca, wydarzenia, ale przede wszystkim ludzi, będących częścią historii naszego liceum.
Najlepszym liceum po prawej stronie Wisły tutaj, Warszawa i te okolice tutaj, włącznie z warszawskimi liceami tu po prawej stronie Wisły. Taka była opinia. Wspaniałe grono, bardzo miło wspominam to grono pedagogiczne.
Jak przyszłam, to widziałam różnicę między radzymińską szkołą, a tutaj. Bardzo taka Taka stateczność, ważna rola, wtedy w ogóle była ważna rola nauczyciela, nie da się ukryć.
Mnóstwo dzieci i młodzieży, bardzo było ciasno na korytarzach. Klasy były bardzo liczne, bardzo żywiołowe. Dzieci, młodzież nie miały telefonów. To, co teraz bardzo wycisza korytarze szkolne.
Bo można było robić bardzo dużo fajnych rzeczy z matematyki szerzej niż był program i naprawdę niektórzy uczniowie byli wręcz rewelacyjni.
Kiedy sytuacja polityczna była taka dosyć niewyraźna, zdecydowano, że tu będzie zbudowany szpital i między innymi dlatego zbudowano schron na wszelki wypadek.
Z pięknego miasta Płock tutaj mnie przygnała miłość mojego życia.
Ja bardzo dużo wyniosłem, oprócz takiej, jak to się mówi, merytorycznej, prawda, takiej postawy i takiego kontaktu, zawsze mogłem liczyć na pomoc. Poza tym ogromna kultura osobista.
Jolu, uwagi jak u Doroty S. No to tak 3/4 klasy miała taki komentarz pod swoją pracą.
Do tej pory pamiętam swój zeszyt, bo tam obowiązkowe były notatki. Pamiętam, po której stronie była liczba Avogadry, po której stronie były jakieś inne rzeczy. Mam to tak zakodowane, że na dobrą sprawę mógłbym przeglądać w pamięci notatki z chemii.
Do dzisiaj się pamięta, jak wchodził do klasy i zadawał pytanie i mówił: ty odpowiadasz, prawda? To troszkę miał takiego zeza, więc stawało dwie, trzy osoby, więc był bardzo <laughs> zdenerwowany. Trzeba było się bardzo, bardzo pilnować.
To faktycznie się to nie wydało. To dopiero ja teraz o tym upubliczniam tę sprawę. A Picka nikt nie podejrzewał, bo jego ojciec był pułkownikiem Wojska Polskiego, czyli osoba poza wszelkimi podejrzeniami, działacz szkolny w jakichś komitetach rodzicielskich, no to w ogóle on odpadał.
Ja tak właśnie wielką ciekawością powodowany przyszedłem zobaczyć, kogo się tak bardzo boi mój syn. A widzę przed sobą malutką <laughs> kobietkę, to było 20 lat temu, to ja ważyłam 20 kilo jeszcze mniej.
Ja jestem Miłośnikiem języka i też polonistą dziś, to dla mnie to słowo jest bardzo ważne i sam fakt, że do moich nauczycieli zwracałam się panie profesorze i pani profesor, też budowało już pewną relację między mną a nimi.
Jak były na przykład dłuższe rady pedagogiczne, to robiła nam kanapeczki. I pamiętam kulki z sera żółtego z majonezem i ze szczypiorkiem lepiła. To takie widzi pan, takie bardzo
Ciepłe.
ciepłe wspomnienia, takie bardzo prywatne, tak przy tych kulkach ją pamiętam właśnie, jak lepiła te kulki.
Pamiętam najbardziej pana profesora Marciniaka, ówczesnego chyba dyrektora jeszcze, który stał przy wejściu i sprawdzał, czy mamy tarczę i nie daj Boże, jak ktoś miał na gumce albo przypiętą agrafką, no to nie miał wstępu do szkoły.
Cichutko, pan dyrektor śpi. No to nie przeszkadza. Jak się wyspał, wrócił, ocknął się trochę. Mówi, no i co? A no właśnie zrobiłem to zadanie. Sam robiłeś? Mówi, no sam, bo przy tablicy. No to dobrze, czwórka.
Przylatywały wtedy, pamiętam, z Turcji Dydek Małgosia i Dydek Kasia. I po prostu tam od nich wzięłyśmy autografy na piłce koszykowej, nam złożyły swoje autografy i wróciłyśmy z tą piłką do domu i na festynie została ona w jakiś sposób zalicytowana.
Podpalili ten, jak to się nazywało, tą policję, ale taką tą właśnie, no, która tępiła wszelkie ruchy. Rzucili Mołotowa te zapalników kilka i później no, było dochodzenie.
Pani profesor Ewa Jagiełło, która też tutaj dzisiaj ma być, była inicjatorem takich wyjazdów zagranicznych. Ona miała kontakty w Europie i były wyjazdy do Grecji, do Hiszpanii, do Italii, do Skandynawii, do Francji, no to już pani profesor Chacińska.
Biorę 15 uczniów i wyjeżdżam z nimi, wylatuję z nimi, lecę samolotem do Francji, do Paryża.
Że tutaj jest jakiś w ogóle straszny świat, wie pan. Jak przyjeżdżali, to mówili, o Boże, jakie tu samochody jeżdżą, wie pan, to wszystko było dla nich odkryciem.
No ale w końcu tu wylądowałem, bo tutaj jestem uczuciowo związany z tymi murami na wiek wieków. No.